Ale będzie to piękny moment, jak wpadnę na rozwiązanie. Oj, ile satysfakcji to da. Co ciekawe. No, ten shot był obrzydliwy. I po tym szocie jeszcze 2-3 godziny siedziałem. Odnośnie tej zagadki, jak ktoś nie wiedział. No, tu jest rozwiązanie tego. Co ciekawe...
A nie, nie mogę tego interpretować w dół. To wchodzi mi
No, nawet sprawdziłem tylko pierwszą opcję. Tu naniesienie. Jezus Maria.
tylko w poziomie to.
Co ciekawe w chuj. Nie no, gościu. Z osobą, która not prona przyszedłeś, pogrywasz. Nie takie numery ze mną. Prawie przyszedłem. Przeszliśmy. No tam. Wiecie, o co chodzi. To tak. S, M, V, E, M, J, S. Pyk. Ościu. Czy to Otello? Co to Otello? Czy to Otello? A, to jakaś gra. A co to Otello? 3, 1, 2, 2. 3, 1, 2, 2. 7, 1, 3, 3. 7, 1, 3, 3. Co kurwa już myślałem? Co ja robię? Kurwa, głupi. Nie, to nie jest takie trudne, to jest łatwe. Ogólnie jest tak. Pierwsze zakreślone, drugie puste i ostatnie dwa zakreślone, więc jest... Są cztery, do każdego jest dopisane. Do każdej cyferki jest przyporządkowany jest jeden układ. Ale nie ma tu takich układów, jak chcę. Ty, może? To się dodaje? W sumie innej opcji nie widzę. Czyli jak na przykład mamy 7, ale jest na pozycji... Potrzebowalibyśmy czwartego zapełnienia, to dodalibyśmy, nie wiem, <laughs> do tego 8 i odjęlibyśmy od tego 2. Ale to wtedy to jest bez sensu, kurwa. Ale też można by tak zapisać. Czyli to mogłoby być 7, 1, 3, 6 albo 7, 1, 6, 3. 7, 1, 3, 6 albo 7, 1, 6, 3. 7, 1, 3, 6. 7, 1, 3, 6. 7, 1, 6, 3.
7, 1, 3, 6. 7, 1, 6, 3 teraz? Kurwa! Kurde! 7, po co się drzesz? Ale nie trzeba znać gry, żeby to rozwiązać. Ale pachnie to, co jest? A to ja. Nie będę cię pytał, bo ty jesteś Maćkiem. Bo ona mi mówi otwarcie, że to Otello jest. No ale jakbym to zgooglował, to momentalnie pewnie bym to rozwiązał. A! Czemu XD piszecie? Co się stało? Ktoś tam wyżej coś napisał? Nie. Wiktor mówi, że chujowo mi idzie? No to taki właśnie Wiktor kolega jest. Kurwa. A jakby tak głowę przekręcić?
Czy tobie czasem sufit na łeb się nie spadł?
Też nie działa. Kurwica. Nie, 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 wróć. Trzeci klocek w dół to by było 4 i drugi klocek w dół to by było 3, czyli 7, 4, 7, 3? Proszę! 7, 4, 7. Kurwa! To 20 minut ostatnio to robiłem. Nie wiem, 7, 3, 2, 2. Zawiedziony będę, jak to jest to. W chuj zawiedziony. Nie jestem też, że to nie jest to. Cyfrze przypisane jest dana kombinacja. Bo papier zjadłem. Jakbym obrócił to do góry nogami i liczył, że wypełnione to są puste, to by dwójka. Tak ciekawa ta zagadka, że truskawkowa przy streamie ustała. A może ciebie rozpruję, co? Kurwa, masz w sobie kod. Nie, bo kliknę i mi podpowie, a wtedy bym się zdenerwował. Ty, a jakby zignorować to kompletnie i <laughs> 3, 1, 2, 2 to kod? Może to tak. Zniszczę tą grę zaraz. Nie wiem, hieroglify zaczynam widzieć w tych znaczkach. Już mam wrażenie, że to wizualnie mi podpowiada.
Że jakoś podczerwienią to trzeba potraktować. Ty. On tam Morsa używał wcześniej. Ty. O kurwa! Czy nie? Czekaj. O kurwa. To raczej nie to. Nie wydaje mi się. Nawet są wersje skrócone, ale wersja skrócona... Ty, czekaj. Nie, bo wtedy mógłbym to rozwiązać kompletnie bez używania tego nawet. Więc nie, to nie Morse. Przecież to nie jest takie trudne. Nie wiem, no jedna się pali, druga się nie pali, trzecia się pali, czwarta się pali. Nie ma tu takiej kombinacji. Skąd to wziąć? Kurde. Nie ma tu czegoś takiego. Jedynie taka kombinacja jest... Nie ma też takiej kombinacji. Nawet jakbyśmy na odwrót to, że puste to są palące się. Jakbyśmy to tak zinterpretowali. Jest pewnie jakaś taka prosta zasada, że jak przesuwasz któryś klocek o ileś pozycji, to wtedy z tą liczbą robisz coś plus albo minus dajesz. I wtedy jesteś w stanie wszystko praktycznie, chociaż nie, no. Głowa zaczyna mnie aż boleć. Nie wiem, tak chcę to przejść i Alt F4 nacisnąć, że sobie nie wyobrażacie. Idę się przejść. Zimny kefir w dzień upalny zwiększa popęd seksualny. Wiecie, jak mógłbym się wzbogacić? Jakby dano mi ultimatum, że jak przez następne 3 minuty nie rozwiążę tej zagadki, to dostaję nagrodę w postaci 10 tysięcy złotych. Najprostsze pieniążki. Dobra, jeszcze raz! Tak! Weźmy kurwa to kombinerkami. Potrząść tym, może coś się tu poprzestawia. Nie mam pojęcia. Co to jest?
Ale jaja.
No, jaja.
Łysy, ile jest 2 plus 2?
2.
Haha, fajny z niego debil, co nie, Rysiu? Fajny.
Czyli musiałbym tu czwarty klocek o 2 do góry, to by było 2, od 8 odjąć 2 to jest 6, czyli to nie jest 2. Ja pierdolę, to nie to. To nie to.
2.
Kefirek się zagrzeje zaraz. Najlepsze, że to co teraz sprawdzałem, już sprawdzałem na początku i też nie działało. To jest najwyższa zapora. Emote only, subscribers mode. Tak nie było w sumie chyba nigdy. Jest tak, followers mode, subscribers mode, emote only mode i wyłączone i alerty do akceptacji są. Wszystko naraz. I jeszcze noc jest. No. Mam nadzieję, że jest chociaż jedna osoba, wam powiem na czacie, co nie dostała żadnego spoilera. Patrzy na to tyle co ja i nie jest w stanie rozwiązać. Mam nadzieję, że chociaż jedna. No. Chociaż jedna.
Katastrofa.